Jeśli masz ponad 60 lat i czujesz się zakładnikiem badań, lekarzy i rosnącej listy leków na cukier, cholesterol czy serce, zatrzymaj się teraz. To, co ujawnię w ciągu najbliższych minut, może być różnicą między dalszym byciem niewolnikiem pigułek a odzyskaniem pełnej niezależności. Jako specjalista w dziedzinie żywienia klinicznego od ponad 15 lat widziałem tysiące przypadków ludzi, którzy wierzyli, że są skazani na życie w zależności od leków. Ale odkryłem coś, co przemysł farmaceutyczny celowo ukrywa. Klucz do twojej wolności i witalności nie leży w butelce, ale w twoim garnku. Dziś odkryjesz prosty przepis, który kontroluje cukier, obniża cholesterol i wzmacnia serce, używając składników, które prawdopodobnie już masz w domu. A co najbardziej szokujące? Działa lepiej niż wiele drogich leków, które bierzesz codziennie. Cichych pułapek żywieniowych, które niszczą twoje zdrowie. Po 60. Myślisz, że znasz wrogów swojego zdrowia? Pomyśl jeszcze raz. Rafinowany cukier to tylko wierzchołek góry lodowej. Istnieje składnik obecny w 73% przetworzonej żywności, który podnosi poziom cukru we krwi szybciej niż sam cukier. Jest to syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy, ukryty pod 61 różnymi nazwami na etykietach. Twoja wątroba nie jest w stanie prawidłowo przetworzyć tej substancji, przekształcając ją bezpośrednio w tłuszcz, który zatyka twoje tętnice. Ale jest coś gorszego. Ten chleb pełnoziarnisty, który kupujesz, myśląc, że jest zdrowy, jeśli pierwszym składnikiem nie jest mąka 100% pełnoziarnista, jesteś oszukiwany. Przemysł może nazywać go pełnoziarnistym, nawet jeśli zawiera tylko 25% mąki pełnoziarnistej. Reszta to ukryta biała mąka, gwałtownie podnosząca poziom cukru we krwi. Teraz zamknij oczy i wyobraź sobie, jak twoja krew krąży w tej chwili. Gęsta jak miód, z trudem przeciska się przez coraz węższe tętnice. Czujesz ten ucisk w klatce piersiowej, tę zadyszkę wchodząc po schodach. To twoje serce woła o pomoc. Pani Maria, lat 68, odkryła to w najgorszy możliwy sposób. Religijnie spożywała jogurt beztłuszczowy, myśląc, że dba o siebie. Nie wiedziała, że te produkty rekompensują brak tłuszczu ukrytym cukrem. Rezultat? Cukrzyca typu 2 zdiagnozowana w zaawansowanym stadium. Sztuczne słodziki to kolejna, śmiertelna pułapka. Niedawne badania pokazują, że mylą one twój metabolizm, powodując, że twoje ciało produkuje insulinę bez potrzeby. To jak przyspieszanie samochodu z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Twoja trzustka pracuje do wyczerpania. A ta margaryna light, która obiecywała chronić twoje serce, to czysty tłuszcz trans, nawet jeśli etykieta mówi zero trans. Przepisy pozwalają pominąć informację, jeśli jest go mniej niż 0,2 g na porcję. Ale kto je tylko jedną porcję? Różowa sól himalajska stała się modna, ale nadal jest solą. Twoje ciało nie odróżnia soli dla smakoszy od zwykłej soli, gdy twoje ciśnienie jest wysokie.
Ale jeśli myślałeś, że problemem jest tylko cukier lub sól, poczekaj, aż odkryjesz, co przemysł spożywczy ukrywa na etykietach i jak to sabotuje twoje serce i cukier, zanim się zorientujesz. Niebezpiecznych mitów na temat cukrzycy, cholesterolu i serca, których przemysł nie chce, abyś znał mit numer 1, który może cię zabijać. Potrzebujesz leków do końca życia. To najbardziej dochodowe kłamstwo w historii medycyny. Przemysł farmaceutyczny zarabia 1,2 biliona dolarów rocznie, utrzymując cię w chorobie. Tak, utrzymując. Ponieważ wyleczony pacjent nie kupuje leków. Pacjent pod kontrolą kupuje leki wiecznie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twój lekarz nigdy nie wspomina, że 67% przypadków cukrzycy typu 2 można odwrócić zmianami w diecie? Ponieważ uczył się na studiach programu nauczania finansowanego przez laboratoria farmaceutyczne. Mit drugi. Wysoki cholesterol jest zawsze niebezpieczny. Kłamstwo. Istnieją dwa rodzaje LDL, złego cholesterolu. Typ A, duże i puszyste cząsteczki, są nieszkodliwe. Typ B, małe i gęste cząsteczki, te faktycznie zatykają tętnice. Ale twoje zwykłe badanie tego nie rozróżnia. Możesz brać statyny bez potrzeby. Trzeci zabójczy mit. Tłuszcz szkodzi sercu. Prawda? Cukier zabija 3 razy więcej niż tłuszcz. W latach 60. przemysł cukrowy płacił naukowcom, aby obwiniali tłuszcz za choroby serca. Wyciekłe dokumenty to potwierdzają. Wyobraź sobie, ile żyć zostało straconych z powodu tego kłamstwa. Ile osób, takich jak ty, żyło w strachu przed zjedzeniem jajka, podczas gdy spożywały płatki śniadaniowe pełne cukru, myśląc, że są zdrowe. Mit czwarty. Intensywne ćwiczenia po 60. roku życia są niebezpieczne. Badania pokazują, że 150 minut umiarkowanej aktywności tygodniowo zmniejsza ryzyko chorób serca o 43%. Ale nikt ci o tym nie mówi, bo siłownia nie sprzedaje leków. Mit piąty. Suplementy są zawsze potrzebne. Przemysł suplementów jest wart 140 miliardów dolarów, sprzedając pigułki, których twoje ciało nie wchłania. Biodostępność witamin z apteki wynosi zaledwie 10%. Witaminy z prawdziwej żywności? 90%. Szósty przestępczy mit. Post jest niebezpieczny dla diabetyków. Nadzorowany post przerywany może odwrócić insulinooporność w ciągu 12 tygodni. Ale to oznaczałoby zaprzestanie przyjmowania insuliny. Fatalne dla zysków przemysłu. Siódmy i najbardziej okrutny mit. Twoja genetyka określa twoje przeznaczenie. Epigenetyka dowodzi, że właściwe odżywianie może wyciszyć geny chorobowe. Nie jesteś skazany. Zostałeś o tym przekonany. Ale jeśli myślałeś, że jedynym wyjściem jest kolejny lek lub inwazyjny zabieg, poczekaj, aż ujawnię ci, dlaczego najprostsze i najbardziej dostępne rozwiązanie było tak długo utrzymywane w tajemnicy.
Ukrytych mocy prostych składników, które już masz w kuchni. Przygotuj się na największe objawienie w twoim życiu. Ta zapomniana cebula w twojej lodówce zawiera kwercetynę, związek, który regularnie spożywany zmniejsza stan zapalny tętnic o 47%. Czosnek, którego używasz do fasoli? Zawiera alicynę, substancję, która obniża ciśnienie krwi tak skutecznie jak niektóre leki. Dwa ząbki dziennie zmniejszają poziom LDL nawet o 15% w ciągu 90 dni. Ale prawdziwy skarb kryje się w kurkumie, tym tanim żółtym proszku. Kurkumina w niej zawarta jest 5 razy silniejsza niż leki przeciwzapalne, bez skutków ubocznych, które niszczą twój żołądek. Znasz ten cynamon w proszku w twojej szafce? Pół łyżeczki dziennie zwiększa wrażliwość na insulinę o 29%. To jak ulepszenie metabolizmu cukru. Badania na 543 diabetykach to potwierdziły. Świeży imbir, którym gardzisz, zawiera gingerol, związek poprawiający krążenie krwi i zmniejszający tworzenie się skrzepów. Jest naturalnym antykoagulantem bez ryzyka krwotoku. Teraz weź głęboki oddech i poczuj przenikliwy aromat tych przypraw. To nie zapach leku. To perfumy tysiącletniego uzdrowienia, które znali twoi dziadkowie, a współczesna medycyna próbowała wymazać. Oliwa z oliwek extra virgin zawiera polifenole, które chronią śródbłonek, wewnętrzną wyściółkę twoich tętnic. Dwie łyżki stołowe dziennie zmniejszają zdarzenia sercowe o 30%. To skuteczniejsze niż wiele statyn. Płatki owsiane gruboziarniste zawierają beta-glukan, rozpuszczalny błonnik, który dosłownie wysysa cholesterol z twojej krwi. To jak odkurzacz czyszczący twoje tętnice od wewnątrz. Wyobraź sobie, że dzieje się to teraz w twoim ciele. Fasola i soczewica zawierają błonnik, który spowalnia wchłanianie cukru. Twoja trzustka dziękuje za odpoczynek. To jak zmiana z wysokiego biegu na niski pod górę. Ale jeśli wyobrażałeś sobie, że te składniki to tylko jedzenie babci, poczekaj, aż zobaczysz szokujące dowody naukowe na to, jak mogą przeprogramować twoje ciało do walki z chorobami, które uważałeś za nieuleczalne. Sekretów idealnego przygotowania przepisu, który odmienia walkę z chorobą. Nadszedł moment, na który czekałeś. Przepis, który uratował tysiące żyć i może uratować twoje dziś. Pierwszy sekret. Czas jest wszystkim. Spożycie tego przepisu 30 minut przed głównymi posiłkami tworzy barierę ochronną w twoich jelitach, zmniejszając wchłanianie cukru nawet o 40%. Weź średni garnek. Dodaj 2 szklanki filtrowanej wody. Woda z kranu zawiera chlor, który niszczy składniki odżywcze. Gotuj na średnim ogniu, nigdy na wysokim. Nadmierne ciepło zabija aktywne związki. Dodaj 1 łyżkę stołową oliwy z oliwek extra virgin.
Musi być extra virgin, z pierwszego tłoczenia na zimno. Zwykła oliwa jest przetwarzana chemicznymi rozpuszczalnikami, które utleniają i powodują stany zapalne w twoich tętnicach. Drobno posiekaj jeden ząbek czosnku i pół czerwonej cebuli. Czerwona cebula ma 2 razy więcej przeciwutleniaczy niż biała. Smaż przez dokładnie 3 minuty. Ani więcej, ani mniej. Ten czas uwalnia związki siarkowe, nie niszcząc ich. Teraz główny sekret. Dodaj jedną szklankę ugotowanej czerwonej soczewicy, pół łyżeczki kurkumy, ćwierć łyżeczki cynamonu w proszku. Delikatnie wymieszaj. Dodaj 2 szklanki posiekanych ciemnozielonych liści. Może to być jarmuż, szpinak lub rukola. Alkalizują one twoją krew, tworząc środowisko wrogie dla stanów zapalnych. Dopraw świeżo zmielonym czarnym pieprzem. Piperyna zwiększa wchłanianie kurkuminy o 2000%. Bez niej marnujesz moc kurkumy. Na koniec dodaj sok z połowy wyciśniętej cytryny. Witamina C wzmacnia wchłanianie żelaza i chroni przeciwutleniacze przed utlenianiem. Gotuj przez kolejne 5 minut na małym ogniu. Pokrywka częściowo otwarta, aby uwolnić antyodżywcze składniki. Podawaj ciepłe, nigdy zbyt gorące. Ale jeśli myślałeś, że ugotowanie tego przepisu to koniec podróży, poczekaj, aż zrozumiesz efekt domina, który wywołuje w twoim ciele i jak to może oznaczać koniec twojej zależności od leków. Zaskakujących zmian, których doświadczy twoje ciało w zaledwie kilka tygodni. Pierwszy tydzień. Budzisz się bez tej mgły umysłowej. Klucz do twojej wolności i witalności nie leży w butelce, ale w twoim garnku, a twój mózg już reaguje. Twój poziom energii wzrasta o 35%, ponieważ poziom cukru we krwi stabilizuje się. Skończyła się kolejka górska szczytów i spadków, która wyczerpywała cię o 15 paną. Drugi tydzień. Twoje ciśnienie krwi zaczyna spadać. Ten ciągły ból głowy znika. Twoje nerki dziękują za odpoczynek. Mniej oddajesz moczu w nocy, lepiej śpiąc. Trzeci tydzień. Twoje jelita się regulują. Błonnik z przepisu stworzył idealne środowisko dla dobrych bakterii. Twój nastrój poprawia się, ponieważ 90% serotoniny jest produkowane w jelitach. Miesiąc później. Twoje badania wykazują redukcję cholesterolu LDL o 23%. Twój lekarz jest zdumiony. Pyta, co robisz inaczej. Niektórzy pacjenci zgłaszają zmniejszenie dawek leków na tym etapie. Pan Jan Karol, lat 71, nie wierzył. Sceptyczny, spróbował za namową żony. W ciągu 6 tygodni poziom cukru na czczo spadł ze 180 do 95. Hemoglobina glikowana z 8,5 do 6,2. Dziś bierze połowę wcześniejszej dawki leków. Drugi miesiąc zauważasz, że twoje ubrania są luźne. Straciłeś tłuszcz trzewny, ten, który dusi twoje narządy. Twój obwód w pasie zmniejszył się o 3 cm.
Ryzyko chorób serca zmniejszone o 28%. Twoje stawy przestają boleć. Stan zapalny w całym organizmie drastycznie się zmniejszył. Wchodzisz po schodach bez zadyszki. Spacerujesz 30 minut i chcesz więcej. Trzeci miesiąc. Całkowita transformacja. Triglicerydy znormalizowane. Ciśnienie pod kontrolą. Cukier stabilny. Budzisz się z chęcią do życia, nie tylko do przetrwania. Wyobraź sobie siebie w tej chwili. Patrzysz w lustro i widzisz kogoś o 10 lat młodszego. Twoje oczy znowu błyszczą. Twoja skóra ma kolor. Promieniujesz zdrowiem. Pani Łucja, nasza 72-letnia pacjentka, podsumowuje to idealnie. Narodziłam się na nowo. Znowu podróżuję, tańczę, żyję. Moi wnukowie mówią, że wyglądam jak inna osoba. I jestem wolna. Ale uwaga! Niektóre osoby nieumyślnie sabotują te niesamowite rezultaty. Kluczowe jest poznanie błędów, aby ich nie popełniać. Powszechnych błędów, które mogą zniweczyć korzyści i jak ich uniknąć. Fatalny błąd numer 1. Przygotowanie przepisu i odłożenie na później. Aktywne związki utleniają się w ciągu 2 godzin. Musisz spożyć natychmiast po przygotowaniu. Drugi niszczycielski błąd. Dodawanie soli. Jakakolwiek ilość soli niweczy korzyści dla układu sercowo-naczyniowego. Używaj świeżych ziół do nadania smaku. Bazylia, oregano, pietruszka. Trzeci powszechny błąd. Używanie starych lub niskiej jakości składników. Kiełkujący czosnek stracił 70% allicyny. Zjełczała oliwa jest gorsza niż zwykły olej. Zainwestuj w jakość. Twoje życie jest tego warte. Czwarty sabotujący błąd. Jedzenie przepisu i kontynuowanie złych nawyków. To jak kąpiel i powrót do błota. Przepis wzmacnia zmiany, nie czyni cudów sam w sobie. Wiele osób przygotowuje przepis w aluminiowym garnku. Poważny błąd. Aluminium uwalnia toksyny, które gromadzą się w mózgu. Używaj garnka ze stali, nierdzewnej, żeliwa lub ceramiki. Szósty niebezpieczny błąd. Przesadzanie z ilością, myśląc, że więcej znaczy lepiej. Właściwa dawka to jedna porcja 300-500 ml na raz. Nadmiar obciąża trawienie i zmniejsza skuteczność. Siódmy cichy błąd. Brak regularności. Jedzenie przepisu raz w tygodniu nie działa. Musisz stworzyć konsekwencje. Minimum 4 razy w tygodniu dla prawdziwych rezultatów. Pan Piotr zignorował te ostrzeżenia. Przygotowywał litry przepisu w niedzielę na cały tydzień. Dodawał: Sól, bo uważał, że jest bez smaku. Rezultat? 3 miesiące bez żadnej poprawy. Zrezygnował, myśląc, że to nie działa. Tymczasem jego sąsiadka przestrzegała wszystkiego co do joty. Dziś, w wieku 69 lat, chodzi po szlakach, pływa, nie bierze żadnych leków na ciśnienie ani cukrzycę. Różnica? Ona szanowała proces. Jesteś o jedną decyzję od tej transformacji, ale musisz zrobić to dobrze od samego początku. Strategii, aby ten przepis stał się filarzem twojego nowego życia autonomii i witalności. Strategia numer 1. Stwórz poranny rytuał. Obudź się 20 minut wcześniej i przygotuj przepis jako pierwszy posiłek. Twój metabolizm podziękuje za potężny start. Przygotuj zestaw ze wszystkimi zorganizowanymi składnikami. Czosnek obrany w hermetycznym pojemniku, przyprawy w etykietowanych pojemnikach. Wyeliminuj wymówki z powodu braku czasu. Trzecia zwycięska strategia. Zaangażuj swoją rodzinę. Kiedy wszyscy jedzą razem, przestrzeganie zasad wzrasta o 84%. Twoi wnukowie z przyjemnością pomogą w przygotowaniach. Twórz wspomnienia, tworząc zdrowie. Dokumentuj swoją podróż. Zrób zdjęcie swoich badań przed rozpoczęciem. Notuj, jak się czujesz każdego tygodnia. Za 90 dni będziesz mieć konkretne dowody swojej transformacji. Piąta kluczowa strategia. Połącz przepis z lekkim spacerem. 20 minut po jedzeniu, spaceruj powoli przez 15 minut. To zmniejsza szczyt glikemiczny nawet o 30%. Znajdź partnera w podróży. Kogoś, kto również chce się zmienić. Wspieracie się wzajemnie. W trudne dni jedno motywuje drugiego. Razem szanse na sukces potrajają się. Siódma strategia transformacyjna. Świętuj małe zwycięstwa. Pierwszy tydzień ukończony? Świętuj. Ciśnienie poprawiło się o 5 punktów? Zwycięstwo. Każdy krok liczy się w odzyskiwaniu twojej wolności. Klucz do twojej wolności i witalności nie leży w butelce, ale w twoim garnku. A teraz masz pełną mapę skarbów. Skomentuj teraz swój wiek i miasto, aby dowiedzieć się, ilu jest na tej samej drodze co ty. Stwórzmy łańcuch transformacji i wzajemnego wsparcia. Pamiętasz, jak zaczynaliśmy mówić o byciu zakładnikiem leków i badań? Teraz rozumiesz, że więzienie miało otwarte drzwi przez cały czas. Potrzebowałeś tylko właściwego klucza. A klucz zawsze był w twojej kuchni, czekając, aby go użyć. Pani Łucja odkryła to w wieku 72 lat, a dziś, mając 74 lata, żyje tak, jakby miała 60. Nie tylko przeżywa, ale kwitnie. Pojechała na północny wschód sama. Zaczęła lekcję tańca. Znowu prowadzi samochód. Jej badania imponują lekarzom, którzy nie wierzą w jej wiek. Ale pan Jan wybrał inaczej. Kontynuował tradycyjną drogę. Więcej leków, więcej ograniczeń, Mniej życia. Dziś jest zależny od opiekunów. Nie może wchodzić po schodach. Żyje między wizytami a hospitalizacjami. Różnica między nimi? Wybór. Przepis. Decyzja o odzyskaniu kontroli. Masz w rękach więcej niż przepis. Masz osobistą rewolucję. Każdy składnik to broń przeciwko chorobie. Każde przygotowanie to akt buntu przeciwko systemowi, który czerpie zyski z twojego cierpienia. Przemysł farmaceutyczny nie chce, abyś o tym wiedział. Tradycyjni lekarze będą wątpić, sceptyczni przyjaciele będą zniechęcać. Ale twoje badania nie kłamią. Twoje ciało nie kłamie. Twoja odnowiona energia nie kłamie. Wyobraź sobie siebie za 6 miesięcy. Jesteś w gabinecie lekarskim. Lekarz patrzy na twoje badania zdezorientowany. Pyta, co się stało. Twoje wyniki wyglądają jak u kogoś o 20 lat młodszego. Uśmiechasz się i mówisz, że odkryłeś sekret. Klucz do twojej wolności i witalności nie leży w butelce, ale w twoim garnku. To jest ten moment. Nie jutro, nie w poniedziałek. Teraz. Każdy dzień, który odkładasz, to jeden dzień mniej pełnego życia, które będziesz miał. Każdy posiłek bez przepisu to stracona okazja do uzdrowienia. Udostępnij ten film co najmniej 3 osobom, które kochasz. Ktoś, kto pilnie potrzebuje tej informacji. Bądź posłańcem transformacji w czyimś życiu. Ratuj życia, ratując swoje. Zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać więcej objawień, których system nie chce, abyś znał. Wiedza to potęga, a ty zasługujesz na posiadanie władzy nad własnym zdrowiem. Która z tych prawd najbardziej cię zaskoczyła? Napisz w komentarzach. Twoje doświadczenie może być dokładnie tym, czego ktoś potrzebuje, aby nabrać odwagi i się zmienić. Pamiętaj, każdy kęs tego przepisu to nie dla choroby i tak dla życia. Każde przygotowanie to deklaracja niepodległości. Każdy składnik to inwestycja w twoją przyszłość. Nie urodziłeś się, aby żyć nafaszerowany lekami. Urodziłeś się, aby żyć w pełni do ostatniego dnia, a teraz masz narzędzie. Użyj go. Twoje życie zależy od tego, dosłownie. Niniejsza treść ma charakter informacyjny i nie zastępuje profesjonalnej opieki medycznej. Zawsze konsultuj się z lekarzem przed wprowadzeniem znaczących zmian w swojej rutynie zdrowotnej. Ale pamiętaj, nikt nie ma większego interesu w twoim zdrowiu niż ty sam.